Wybory za trzynaście dni. Kampania przedwyborcza nie zwalnia tempa. Platforma pokazała za sprawą swych kandydatek swą piękniejszą twarz, a lider P J N-u Paweł Kowal przedstawił w Krakowie program swej partii dla młodych ludzi.
Największą biedą młodych Polaków jest bezrobocie, które wśród absolwentów szkół wyższych sięga nawet trzydziestu procent, alarmował w Krakowie przewodniczący P J N Paweł Kowal. Jego zdaniem drugi kierunek studiów musi dalej być bezpłatny. Absolwenci i studenci, którzy jeszcze w trakcie nauki zakładaliby własny biznes, powinni dostawać gwarantowaną przez państwo pożyczkę rzędu dwudziestu tysięcy złotych, a pracujący na umowę zlecenie w pierwszym okresie powinni być zwolnieni z obowiązkowego ubezpieczenia i składek na fundusz pracy.
Żeby nie budować w Polsce coraz większej to i większej grupy osób przywiązanych do budżetu, do pieniędzy budżetowych czy jakichś okołobudżetowych. Krótko mówiąc, postawić na przedsiębiorczość, postawić na przedsiębiorczość już teraz.
Przewodniczący P J N przekonywał, że bez przemyślanej polityki prorodzinnej i programów ułatwiających życiowy start młodych ludzi czeka, jak to ujął, że zamiast Irlandii będziemy mieli Grecję. Paweł Kowal proponuje też, by rozwijać pakiet Rodzina na swoim o mieszkania z rynku wtórnego, a kredyty na ich kupno w połowie powinny być gwarantowane przez państwo.